To jest droga prowadząca z Cisowa w kierunku Zakrzewa, potem Kopnicy. Ja tą drogą wożę dzieci do szkoły. Droga jest nieremontowana. Są straszne dziury, kolejny. No a po drugie jest przede wszystkim nieprzejezdna. Tutaj jest skrzynka elektryczna w wodzie, a tutaj jest dumnie nazwa naszej miejscowości. Tak. A teraz widzicie dalszą część tej drogi. Ta droga łączy, jak powiedziałem, naszą szkołę z miejscowością. I to jest jedyna sensowna droga, dlatego że kolejna jest w remoncie praktycznie i wcale nie wygląda lepiej niż ta, a po drugie też jest no, nieprzejezdna. Także to jest jedyny taki sensowny dojazd. I teraz zobaczcie, tu nawet ktoś już obornik wysypał, tam zaczął nad obornikiem łatać dziury. To i tak tutaj niewiele pomoże, bo droga jest po prostu, wymaga remontu i teraz to do tego remontu. Było zebranie wiejskie jakieś 5 miesięcy temu w świetlicy w Cisowie. Tam przyszedł na to zebranie wiejskie, przyszli mieszkańcy, no i oczywiście nasz geniusz tutaj inwestycyjny z jednej z najbogatszych gmin w Polsce, czyli z naszej gminy Darłowo. I on tam, ludzie narzekali na tą drogę, ale to jest największy problem, naprawić tą drogę, żeby ona była przejezdna, żeby ona służyła mieszkańcom. Po czym ten nasz geniusz intelektu i inwestycji naobiecywał, że tak, oczywiście to będzie to zrobione, będzie to naprawione. Nawet jedna osoba zaczęła tam protokół na jakimś tam skrawku papieru spisywać z tego spotkania. Ja byłem jedyny, który był sceptyczny, bo ja wiedziałem, że ten człowiek, który tą gminą zarządza, no nie dotrzymuje żadnego słowa i nie jest w stanie nigdy zrobić tego, co obiecał. I ja byłem sceptyczny, powiedziałem, no słuchajcie, jeżeli piszemy protokół, no to napiszmy, zobowiążmy go do czegoś, czyli wpiszmy jakąś datę, którą on się zobowiązuje dotrzymać w celu naprawienia tej drogi. To jednak mieszkańcy po prostu uwierzyli. Uwierzyli, że ten człowiek jest w stanie dotrzymać jakiegokolwiek słowa. No i tak dotrzymał. I teraz z tego miejsca ja obiecuję wam, że doprowadzę do tego, że ta droga będzie prosta, że będzie przejezdna. Do tego się zobowiązuję. Do zobaczenia. Te trytytki muszą puścić.